Witajcie moi drodzy, ja mam na imię Beata i witam Was serdecznie na kanale Keto Travelers. Dzisiejszy odcinek będzie pierwszym odcinkiem z serii o kilku, kilkunastu, może kilkudziesięciu nawet filmów dotyczących carnivore, Carnivore 2.0 i takich małych wariacji na temat diety carnivore. Podzielę się z Wami moimi postępami na diecie carnivore. Jest to mój drugi challenge carnivore. Również planuję około 30 dni. Ile wyjdzie, zobaczymy. Czy za drugim razem będzie łatwiej, czy trudniej, no to się wszystko okaże. Te odcinki będą bardziej odcinkami vlogowymi, mniej merytorycznymi. Będzie kilka przepisów, będzie jak funkcjonuje na diecie carnivore. Będzie również trochę na temat moich odczuć, ale wszystko bardzo mocno vlogowo, dosyć personalnie, mniej trochę merytorycznie, chociaż pewnie gdzieś tam jakąś merytorykę również wplotę. Zapraszam serdecznie. A więc moi drodzy, jako że to jest pierwszy odcinek z tej serii, słuchajcie, jeżeli chcielibyście bardziej takiej merytoryki na temat Carnivore 2.0, o którym wspomniałam we wstępie, to ja Was zapraszam do oczywiście zakładek na górze. Tam będą podlinkowane 3 filmy dotyczące tego tematu. Pewnie stali widzowie widzieli je w poprzednich wejściach kilka tygodni temu. Ta seria jest jakby kontynuacją tematu Carnivore 2.0, ale również próby całkowitego przejścia na dietę carnivore.
A we wstępie trochę było gadania, więc teraz będzie trochę jakby pokazywania. Słuchajcie, ja mam tutaj pakę olbrzymią, to jest dobre pół kilo bekonu. To jest taki pokrojony w plastry. Ja go sobie pokroję, usmażę i w zasadzie będę go używać przez kilka dni. Może mi tam Kinga trochę podje, ale jest to taka część, takie przygotowanie, które w późniejszym etapie zaoszczędzi Wam trochę czasu, mniej wymyślania, bardziej gotowania. Ja mam też tutaj, rozmraża mi się paczka całkiem spora, nie wiem, czy to będzie widać, aż trochę mokre jest. To są podudzia kurze ze skórą i z kością. My kupujemy mięso w takich dosyć dużych paczkach, więc jak to się rozmrozi, ja to zrobię na obiad. Również będzie to na 2, prawdopodobnie 3 dni. Kinga sobie zje z jakimś warzywem, ja zjem same w sosie. Tego Wam w dzisiejszym filmie nie pokażę, ale podlinkuję Wam do innego filmu, w którym robiłam takie samo albo bardzo podobne danie. To będzie kurczak w sosie serowym. Czy go dzisiaj zrobię w sosie serowym? Pewnie tak.
Tak myślę. A dzisiaj na śniadanie, oprócz obsmażonego boczku, którym się zajmę za chwilę, będę też robić sobie jajecznicę. Coś Wam jeszcze opowiem w międzyczasie. Będę kroić boczek. Słuchajcie, dlaczego? Dlaczego zdecydowałam się na carnivore? Świetnie się czuję na tej diecie. Ostatnio po miesiącu nie udało mi się wytrzymać dłużej. Może ze względu na to, że mam po prostu jakieś swoje przyzwyczajenia. Taka drastyczna zmiana diety, no to jest naprawdę jakieś tam wyzwanie, jakiś tam challenge. Jestem ciekawa, czy na przykład teraz uda mi się bardziej długoterminowo do tego podejść. Nie ukrywam, że gdybym pewnie miała jakieś mega problemy zdrowotne, dzięki które byłyby wyeliminowane, na przykład problemy jelitowe, problemy skórne, które byłyby wyeliminowane przez dietę carnivore, prawdopodobnie chciałabym trzymać dłużej. Ale pamiętajcie, że to my jesteśmy sami dla nas ograniczeniem. Ja staram się walczyć ze swoimi ograniczeniami, więc czemu znowu carnivore? Trochę też za sprawą Carnivore 2.0, które poniekąd w jakiś tam sposób i tak stosowałam. Nazywałam to wersją swoją carnivore. Okazuje się, że ktoś już wymyślił taką wersję carnivore. Ja nie do końca ze wszystkimi zaleceniami, chyba muszę naostrzyć nóż, ale później to zrobię. Ja nie do końca ze wszystkimi zaleceniami Carnivore 2.0 się zgadzam, nie wszystko mi tak do końca pasuje, więc znowu będzie to taka trochę modyfikacja pode mnie, ale nie będę już miała na przykład wyrzutów sumienia, że od czasu do czasu zjem coś, co teoretycznie carnivore się nie wpisuje. Zdaję sobie sprawę, że ludzie, którzy pewnie słyszeli o Carnivore 2.0 i prawdopodobnie będą myśleli, że co to za herezja. Ja szczerze mówiąc nie bardzo widzę różnicę między Carnivore 2.0 a na przykład ketovore. Więc jeżeli ktoś powie, że to nie jest carnivore, Carnivore 2.0 to nie jest carnivore, to w pewien sposób można się z tym zgodzić, no bo dieta odzwierzęca i wprowadzanie produktów roślinnych, no to nie jest już carnivore. Carnivore to carnivore, ale tak z drugiej strony okazuje się, że ludzie chcą być bardziej carnivore niż na przykład zwierzęta, które są również karniworami.
Dziś na śniadanie bardzo klasycznie. Boczek, którego mam sporą pakę i którego pewnie będę jeść przez kilka następnych dni. Dla uproszczenia będę go dodawać albo do potraw, albo do jajek. Zobaczymy, można go dodać przecież do wersji ugotowanej, zrobić pastę. Zobaczycie w następnych filmach. Ja postaram się te filmy trzymać takie w miarę krótkie. Jeszcze nie wiem, jak one wyjdą czasowo, czy uda mi się je skrócić, czy nie będą zbyt krótkie. Zobaczymy. Nie ukrywam, że po raz pierwszy będę nagrywać tyle odcinków i wypuszczać na kanał tyle odcinków w jednym jakby ciągu, więc nie wiem też, jak czasowo mi wyjdzie składanie tych filmów. Zobaczymy. Dzisiejsze śniadanie, mój pierwszy dzień na carnivore, łamane przez carnivore 2.0, to jest jajecznica. W zasadzie to będzie już takie trochę w porze lunchu, ale akurat dzisiaj tak jestem głodna, tak zgłodniałam, więc dzisiaj dopiero pierwszy posiłek trochę później. Wiecie co, zmieniłam zdanie. Boczek mi się tutaj robi, więc ja mam jeszcze trochę czasu. Jego jest sporo, więc to chwilę zajmie. Nie pali mi się, super głodna nie jestem. I zamiast robić to w sosie, ja wymyśliłam, że wrzucę do piekarnika, czyli to się jeszcze nie do końca rozmroziło, rozmrozi się za chwilkę. Ja sobie to posolę, popieprzę, przyprawię, przerzucę do miski w międzyczasie i potem wrzucę do piekarnika. Nie chce mi się stać przy garach. Za to właśnie lubię carnivore, za prostotę. Trochę soli, trochę pieprzu, a może trochę więcej niż trochę. Ja mam jakąś tutaj gotową polską przyprawę, niby z naturalnymi składnikami, ale wiadomo, nie do końca temu ufam. Czasem używam papryki, nie lubię papryki wędzonej. Czasem mamy jakąś taką bułgarską przyprawę. To ląduje sobie tutaj. Nie dodaję już żadnej oliwy, bo akurat nie mam takiej do pieczenia. Zresztą ona jest nie carnivore. Ja postaram się w miarę nie wprowadzać jakoś super dużo nie carnivore rzeczy. Będę się bardziej trzymać carnivore niż carnivore 2.0. Będę sobie ignorować niektóre zalecenia carnivore 2.0. Generalnie to będzie moja wersja carnivore po raz kolejny. Dobra, słuchajcie, ja tu muszę ten bałagan teraz sprzątnąć. Wrzucę to później do piekarnika. I to jest w zasadzie mój obiad gotowy. O, przesadziłam. Znaczy, aż tyle zjem, aż tak super głodna to ja nie jestem.
Nie solę, bo ten bekon jest już słony. I klasyczne śniadanie carnivore gotowe. Ja utknęłam na spotkaniu i poprosiłam Kingę, żeby wrzuciła.
I to będzie obiad na dziś. Dla Kingi też Kinga sobie pewnie zrobi jeszcze jakieś warzywka. Jeszcze nie wiem jakie. Ale że odcinek jest o carnivore, to pominę tę część. Ja myślę, że z Wami się już pożegnam w tym odcinku. Mam nadzieję, że będzie stosunkowo krótki, bo miał być krótki. Jak będzie za długi, to ja będę musiała za dużo czasu poświęcić na składanie, więc mam nadzieję, że będzie krótko. Trochę ciemno tu dzisiaj jest, wybaczcie, ale my mamy upały w Anglii, więc wszystko mamy zaciemnione, żeby nam za mocno nie świeciło. Dobrze, to co? Do zobaczenia jutro. Trzymajcie się, cześć.